Czekam właśnie na klienta, który zamówił dwa zestawy do oczyszczania ciała. Są to zestawy, które przyspieszą pracę jelit, poprawią perystaltykę właśnie jelit. Dzięki tym zestawom poczujesz więcej energii, a też nauczysz się, co jeść, czego nie jeść, ile wody pić i ile czasu spędzić dziennie na jakichś ćwiczeniach, czy chociażby na spacerze. Po więcej informacji, jak zawsze, zapraszam do mnie. Taki zestaw warto jest zrobić, żeby też zrzucić kilka kilogramów, ponieważ przy oczyszczeniu właśnie naturalnym aloesem, organicznym, taka poprawa na pewno będzie. Także zapraszam serdecznie do mnie osoby, które jesteście zainteresowane nabyciem takiego zestawu. Opowiem Wam szczegółowo, możecie do mnie zadzwonić, jak to działa. Dlatego, że zawsze warto ze mną porozmawiać <laughs> właśnie zanim się zacznie robić ten zestaw, ponieważ czasami można czegoś nie dopatrzyć, właśnie nie doczytać, ale też i może myślisz, że to jest po prostu, a tam jakiś taki zestaw, nie wiadomo co ona pokazuje. Nie, pokazuje produkt, który jest całkowicie naturalny, który pomaga, żeby dobrze się czuć.